Cześć, witajcie na kanale H D gry kropka p l. Dzisiaj robię challenge dekorowania pupil. Muszę zrobić brązowy, brązowo-żółto-zielony pokój dla pupilków, lecz tylko w dwie minuty. To będzie naprawdę challenge. Ale na początku zmienię tylko ścianę oraz podłogę, żeby pasowało. Podłogę możemy zrobić zieloną, choć nie pasuje to aż tak bardzo. O, tak o wiele lepiej. No. Teraz timer włączymy. Tutaj u góry mi pokazuje, ile mam sekund. Będzie już zero zero. No, jak już będę na przykład tak właśnie wyciągać, to będę musiała otworzyć tam, gdzie chcę. I koniec. No więc trzy, dwa, jeden. No dobra, trzeba to już trochę szybko robić, bo mam tylko dwie minuty, więc nie będzie to chyba jakiś najładniejszy pokój, jaki robię. Ale się postaram. Ręce mi drżą. Tutaj proszę, tu kotka damy. Um, to damy coś zielonego. No, żółwika można dać. Yy, brązowego króliczka można dać. Wow, ten czas naprawdę szybko leci. Widzicie tutaj. Oh my god. Mam nadzieję, że zdążę zrobić. Jak będą tam takie malutkie, niebieskie, to, to, to proszę nie brać pod uwagę, bo <gasps> wiecie. Okej, jeszcze okno by się jakieś przydało. Oh my god, jaki stres. W ogóle dziękuję, że już mnie dwie osoby zasubskrybowały. O matko, same <laughs> sekundy. A dopiero zaczęłam nagrywać, to bardzo fajna motywacja, bo yy, bardzo... O nie, reklama. Pauza. Uff. Uff. <laughs> Ta reklama, dobra. Rysunek. Yy, jakaś tu lata, kotek masz. Tutaj damy może jeszcze jakąś pustą zieloną miseczkę. Tutaj opś. Opś. Och. Jak chcecie, mogę zrobić live'a, ale dobijcie dziesięć subskrypcji, to zrobimy live'a. Będzie czadowo, więc zrobię live'a właśnie z dekorowanie pupil. Jeżeli polecacie też inne gry takie z dekorowaniem, to bardzo to możecie mi je polecić, a pewnie znajdziecie je na kanale. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Och. O, zegar. <laughs> Dobra, dobra. Uff. E, Nie udało mi się zrobić taki pokój. No powiem, powiem, że nie najgorszy. Bo co by się przydało jakieś zwierzątko, nie takie puste. Tutaj będzie równo. Ten no i nawet spoko pokoik. Napiszcie w komentarzach, co myślicie o tym pokoju, bo się podoba w sumie nawet. Wpadajcie na poprze- poprzedni filmik. A jeżeli chcecie więcej filmów z głosem, to no koniecznie piszcie w komentarzach. Pa!